Cześć, przed Wami wideorecenzja nowej Daci Duster. Będzie o designie, wnętrzu, silniku, wszystkich technologiach i o tym, co Duster potrafi w terenie. Innymi słowy, wszystko, co musicie wiedzieć o tym rasowym SUV-ie. Ale najpierw rzeczy najważniejsze. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału na YouTubie. Zaczynamy! Przed Wami nowa Dacia Duster. Już na pierwszy rzut oka widać, że nabrała jeszcze więcej charakteru prawdziwego SUV-a. Spójrzmy na przód. Nowoczesny, dzięki nowej osłonie chłodnicy i dziennym światłom LED w kształcie litery Y. Jak to wygląda z tyłu? Równie dobrze. Dodajmy jeszcze, że automatyczne światła mamy w standardzie. Nowy design Dustera to niższa emisja CO2 oraz mniejsze zużycie paliwa. Dacia Duster to wciąż auto gotowe na przygody. Wysoki prześwit, dobra aerodynamika i kompaktowe wymiary pozwalają jej się czuć dobrze na każdym rodzaju drogi. Wspinanie się, zjazdy, przeprawy. Nowa Dacia nie boi się trudnych warunków. Szczególnie w wersji 4x4, która zapewnia perfekcyjną kontrolę w każdej sytuacji. Dzięki monitorowi 4x4 otrzymujesz szczegółowe informacje na bieżąco i masz pełną kontrolę. Do pomocy zawsze jest gotowy system wspomagania ruszania pod górę i system kontroli zjazdu ze wzniesienia. Wysokościomierz i kompas pozwolą zabrać Ciebie i Dacię w wyższe tereny. Witamy na pokładzie. Przestronny i przyjazny rodzinie. Nowy Duster oferuje najwyższy poziom komfortu. Zaprojektowaliśmy na nowo wszystkie fotele. Spójrzmy na nowe zagłówki. Zapewniają lepsze wsparcie i poprawioną widoczność.
Centralna konsola ma regulowany podłokietnik, schowek i dwa gniazda USB dla pasażerów z tyłu dostępne w opcji. W całym aucie nie brakuje schowków i miejsca na rzeczy. Kierowca i pasażer z przodu mają widok na nowoczesny kokpit z dużym 8-calowym ekranem dotykowym, który kontroluje wszystkie multimedia. Z tyłu z powodzeniem zmieści się trójka dorosłych. Albo dwa foteliki dziecięce z mocowaniem Isofix. Kolejna supermoc Dustera – wszechstronność. Dzięki dużym wymiarom staje się on idealnym towarzyszem każdego dnia. Bez względu na to, czy jedziemy na zakupy, czy rodzinne wakacje, praktyczny Duster sprosta każdej sytuacji. Jeśli trzeba zwiększyć dostępną przestrzeń, wystarczy złożyć tylne fotele. Jeden bądź dwa, dzięki czemu zyskujesz aż do 1623 litrów pojemności. Nowy Duster to technologie na wyciągnięcie ręki. Duży, ośmiocalowy wyświetlacz dotykowy pozwala łatwo poruszać się między wszystkimi funkcjami i multimediami. Jeśli chcesz bezpiecznie korzystać z telefonu podczas jazdy, to nowy Duster jest dla Ciebie. Znajdziesz w nim Bluetooth oraz dwa porty USB do ładowania. Dodatkowa innowacja: dzięki Apple CarPlay i Android Auto możesz połączyć się przewodem USB, ale także bezprzewodowo. Jest to funkcja zależna od wersji. Słuchanie ulubionych utworów i nawigacja GPS nigdy nie były tak proste. Podróżowanie ułatwia też szereg innych rozwiązań technologicznych, takich jak system kontroli martwego pola, system wspomagania ruszania pod górę i system wspomagania hamowania. A kiedy dotrzesz już do celu, zaparkujesz bez problemu. Wszystko dzięki systemowi wspomagania parkowania z tylną kamerą. Co więcej, system MultiView posiada 4 kamery, które będą pomocne zarówno przy wąskich przestrzeniach parkingowych, jak i w trudnych sytuacjach w terenie. Razem kierowcę wspiera aż 9 systemów, które pozwolą zwiększyć bezpieczeństwo podczas podróży. Nie sposób nie zakochać się w prowadzeniu Dacii. W mieście, za miastem, na drodze, a nawet poza nią. Dacia wszędzie czuje się jak w domu.
A wysoka pozycja kierowcy zapewnia świetną widoczność. Nowy Duster jest pewny na szybkiej drodze dzięki komfortowym właściwościom jezdnym przy dużych prędkościach. Sześciobiegowa, dwusprzęgłowa automatyczna skrzynia biegów sprawia, że jazda staje się jeszcze przyjemniejsza. Auto jest delikatne i responsywne. Tobie pozostaje tylko zwalniać i przyspieszać. Dzięki temu czujesz się jeszcze bardziej komfortowo na drodze. Nowy Duster oferuje pełną gamę silników. Mamy diesla, silnik benzynowy, a także opcję fabrycznej instalacji LPG. Za Dusterem stoi ponad 10 lat naszego doświadczenia w takich rozwiązaniach. Duster LPG ma dwa zbiorniki paliwa, 50-litrowy na benzynę i drugi o pojemności 49,8 litra na LPG. Inne zalety to niższe koszty eksploatacji, większy zasięg i niższa emisja CO2 niż w przypadku analogicznego silnika benzynowego. LPG jest prosty w codziennym użytku. Komputer pokładowy pokazuje nam na bieżąco średnie zużycie i poziom paliwa w obu zbiornikach. Sama zmiana paliwa odbywa się automatycznie. Zatem, czy jesteście gotowi na jazdę Dusterem z fabryczną instalacją LPG? Skoro wiecie już wszystko, pozostaje nam tylko wymienić dostępne kolory nadwozia nowego Dustera. Biel alpejska, szary Highland, szary Comet, czarna perła, czerwony Fusion, niebieski Iron i pomarańczowy Arizona. Dzięki za oglądanie. Mamy nadzieję, że zaspokoiliśmy Waszą ciekawość. Chcecie dowiedzieć się więcej? Odwiedźcie naszą stronę bądź jeden z naszych salonów. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.